No i siemanko, siemanko, jak widać, dzisiaj poprawiny z ogniska paliliśmy w niedzielę, dzisiaj jest poniedziałek, więc po szkole. I sobie no takie patyczki dokładam do swojego ogniska i to się po prostu poli. Leśne przygody, jesteśmy, jak widać, w samych drzewach i se polimy. Ławeczki już zrobiłem, więc mamy na czym siedzieć, jest ciepło. No i se tak palimy. Trudno było trochę rozpalić, ale co to rozpalenie jest dla mnie, jak to się mówi. Ach. Ja sobie no po prostu teraz mogę dokładać do swojego ognia. A kiedyś może zrobi mój brat Jacek. Cześć. Ognisko porządne. Latają wojskowi. Jak zauważą, że się poli, to może być ciężkie. No i co? No i poprawiny z niedzieli na poniedziałek. Część druga. Cześć. Aha, jeszcze nie cześć, bo zapomniałem przypomnieć o subskrypcji tego kanału oraz łapek w górę i jakiś mi komentarzak. Cześć teraz.